Poranny gość Radia Zachód.
Sławomir Kordyjalik, dzień dobry, a naszym gościem jest dzisiaj pan kapitan Łukasz Kozłowski, oficer prasowy 15. Lubuskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Panie kapitanie, coraz więcej mówimy o wojsku, ale w kontekście takim, że jakby uczestniczymy my, obywatele, w tej waszej wojskowej działalności. Chcemy też być trochę jak żołnierze, to nie wiem, czy to dobrze brzmi, ale rzeczywiście tak jest. Wojsko zresztą to bardzo umożliwia, myślę o programie W gotowości, który się pojawił. Taki ogólnopolski program Ministerstwa Obrony Narodowej we współpracy ze Sztabem Generalnym Wojska Polskiego. To jest powszechne, dobrowolne szkolenie obronne dla wszystkich, którzy chcą zdobyć praktyczne umiejętności. Jakie umiejętności można w takim...
Tak, w ostatnią sobotę 22 listopada został zapoczątkowany pilotażowy program W gotowości. Na terenie województwa lubuskiego realizowany był w dwóch modułach. Moduł pierwszy, podstawowy kurs bezpieczeństwa, realizowany w oparciu jednostek Wojsk Obrony Terytorialnej, w oparciu o 15. Lubuską Brygadę Obrony Terytorialnej oraz moduł przetrwania realizowany przez kolegów i koleżanki z wojsk operacyjnych.
Kto się tam może zgłosić do takiego modułu, jak to pan ładnie nazwał?
Znaczy, w całym szkoleniu, w programie W gotowości udział mogą wziąć pełnoletni obywatele polscy, którzy chcą przeznaczyć 8 godzin swojego życia na nabranie umiejętności, doskonalenie umiejętności albo odświeżenie umiejętności w zakresie. Teraz jutro rozpoczyna się moduł medyczny w zakresie pierwszej pomocy przedmedycznej, a w przypadku pozostałych modułów w zakresie przetrwania, rozpoznania znaków, sygnałów, budowania schronienia, czy też w zakresie pierwszej pomocy przedmedycznej.
To taki survival troszeczkę, to tak wygląda, pan mówi, umiejętność przetrwania, umiejętność poradzenia sobie w trudnym terenie albo bez...
Tak, no, instruktorzy pokazywali, jak na przykład rozpalić ognisko, jak zdobyć wodę w terenie, w którym będziemy pozbawieni tej wody.
Jak jest z zainteresowaniem? Bo kiedyś były filmy z Rambo i to trochę nakręcały taką koniunkturę, ale nie było tych, którzy uczyli takich spraw, takich umiejętności. Trochę harcerze w tym pomagali. Dzisiaj z zupełnie innych powodów tym się jakby bardziej zainteresowaliśmy.
Czy rzeczywiście zainteresowaliśmy, jest odzew społeczny? Ludzie chcą?
Tak, jak najbardziej. W skali ogólnopolskiej 40% osób, które zapisywały się na szkolenie, zostało skierowanych na listy rezerwowe. W naszym przypadku wszystkie osoby, które uczestniczyły w szkoleniach, stwierdziły, że warto było przyjść, warto było poświęcić te 8 godzin swojego życia, żeby spędzić czas w naszej jednostce wojskowej i doskonalić swoje umiejętności.
Znaczy to nie jest takie troszkę sobie amuzą, bo usłyszałem takie zdanie z pana ust, że zostali jakby zapisani, zarejestrowani. Czyli oni gdzieś już figurują potem jako osoby przeszkolone w konkretnym...
Nie, nie, nie. To powszechne szkolenia obronne nie są szkoleniami wojskowymi. Celem nie jest wprowadzenie w jakąś ewidencję wojskową i w przyszłości skorzystanie z tych osób. To są dobrowolne szkolenia dla każdego obywatela, niezwiązane z wojskowością. Uczymy się rzemiosła, ale nie rzemiosła wojskowego. Dla wszystkich chętnych, którzy by chcieli skorzystać czy wstąpić w szeregi Wojska Polskiego, są formy służby czynnej czy też aktywnej rezerwy.
Patrząc w to, co znajduję a propos programu W gotowości, widzę, że są dwie ścieżki, ścieżka odporność i ścieżka rezerwy. Ta ścieżka odporność to właśnie to, o czym teraz mówimy, kierowana do obywateli bez przeszkolenia wojskowego, tak?
Znaczy, no, bez przeszkolenia generalnie osoby, które też były w wojsku, a nie są czynnymi żołnierzami, mogą jak najbardziej skorzystać z oferty i wzięcia udziału w tych szkoleniach w ramach ścieżki Odporność 4 moduły: podstawowy kurs bezpieczeństwa, moduł medyczny, moduł przetrwania i cyberhigieny.
A ta ścieżka rezerwy?
Na tą chwilę realizowany pilotażowy program jest w oparciu o ścieżkę Odporność. Wszystko, co będzie realizowane w przyszłości, będziemy informować, przekazywać.
Czyli, bo oficjalnie ta ścieżka odporność powinna się zakończyć w tym roku. Ona tak rzeczywiście się zakończy?
Znaczy, przez 4 tygodnie grudnia, czy przez 4 tygodnie 22 listopada będzie prowadzony program pilotażowy. Będziemy sprawdzać, uczyć się, jak prowadzić szkolenia dla osób niezwiązanych z wojskiem, wyciągać wnioski i modyfikować, żeby jak najlepiej i bardziej skuteczne to wszystko było realizowane w przyszłości.
I jeszcze się można do was zgłaszać w sprawie tej chęci uczestnictwa w programie?
Jak najbardziej. Jutro jest w Skwierzynie organizowane, czy między innymi w Skwierzynie organizowane jest szkolenie w zakresie modułu medycznego. Każda osoba, która by chciała skorzystać ze szkolenia, powinna się zapisać do godziny 13 do dnia poprzedzającego dane szkolenie.
Dzisiaj szkolenie Jest między innymi w Żaganiu, robią policjanci. Czy to ma wasz związek jakikolwiek, czy to jest oddzielne?
To nie jest akurat, to jest osobne, nie jest związane tutaj z programem W gotowości.
Natomiast ścieżka rezerwa, o której wspomnieliśmy, ma być realizowana w roku 2026, w drugiej połowie i rozumiem, że szczegółów jeszcze nie mamy, ale czekamy na nie.
No, wszystkie osoby, które chciałyby zagłębić wiedzę na temat programu W gotowości, odsyłam do strony internetowej dedykowanej programowi. Wpisując w wyszukiwarce W gotowości znajdziemy niezbędne informacje, kiedy są tak dane szkolenia, o której godzinie i w jakich miejscowościach realizowane przez jakie jednostki wojskowe.
I to są plany, czy to, jak to, więcej o planach coś możemy powiedzieć, czy to już jest ta pełna?
Znaczy, no, sam program to jest program realizowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej i Sztab Generalny, więc te osoby są kompetentne do udzielania, kiedy co ruszy i odsyłam do stron internetowych tych instytucji.
A w województwie lubuskim wspomniał pan Skwierzynek, jeszcze gdzieś są realizowane te zajęcia, szkolenia?
W ramach programu W gotowości realizowane były szkolenia od Skwierzyny najbardziej na północ i najbardziej na południe w Żaganiu.
Żagań.
Szkolenie było realizowane w Międzyrzeczu, w Sulechowie, w Czerwieńsku.
Rozumiem. Jest jeszcze jedna operacja, ona nie jest jakby przypisana bezpośrednio do Wojsk Obrony Terytorialnej, ale z udziałem Wojsk Obrony Terytorialnej. Myślę o operacji Horyzont i to jest operacja o nieco innym charakterze, prawda? Bo ona ma zupełnie coś innego za zadanie.
Znaczy, tak jak najbardziej bierzemy udział w operacji Horyzont, tak jak w przypadku operacji Bezpieczny Zachód wspomagamy służby podległe ministrowi spraw wewnętrznych i administracji.
Rzeczywiście minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz mówił w jednym z wywiadów, że po Bezpiecznym Podlasiu, Straży Warty Wschodniej i Operacji Bałtyckiej to jest największa operacja, jedna z największych operacji wojskowych w tej chwili. 10 tysięcy żołnierzy, zdaje się.
Tak, jak najbardziej. No.
10 tysięcy żołnierzy. Gdzie ich będzie można spotkać?
Jeśli chodzi o żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, tutaj na zachodzie Polski, w województwie lubuskim, jak najbardziej można spotkać patrolujących wspólnie z policją, Służbą Ochrony Kolei. Proszę się nie bać, to są normalne czynności, więc żołnierze realizują to, co do nich należy.
Tak, na marginesie trochę się uśmiecham, bo Służby Ochrony Kolei to są jednostki podległe Ministerstwu Infrastruktury, tak w ogóle, a nie Ministerstwu Obrony Narodowej, no więc czy Ministerstwu Spraw Wewnętrznych, więc tutaj troszkę inaczej jest, ale okej, bo wiadomo, o co chodzi. Chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa, tak.
Znaczy, no, generalnie operacja Horyzont jest wspólna współdziałanie policji i Wojsk Obrony Terytorialnej.
Generał Wiesław Kukuła, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, mówił, że chodzi tu o wsparcie działań służb podległych MSWiA oraz zapobieganie aktom sabotażu i dywersji. Niektórzy się uśmiechali, że żołnierze, 10 tysięcy żołnierzy ruszy teraz wzdłuż torów i będzie sprawdzać, czy tam coś się na tych torach nie dzieje, ale to nie na tym polega, prawda?
Znaczy, żołnierze patrolują, są obecni na dworcach i ważnych węzłach komunikacyjnych, kolejowych tutaj na terenie województwa lubuskiego.
Generał Wiesław Kukuła mówi też o aktywizacji obywateli. Na czym taka aktywizacja obywateli miałaby polegać?
Znaczy, trzeba być czujnym i obserwować, co się dzieje dookoła nas, bo generalnie, przysłowiowo mówiąc, w każdej sytuacji możemy zetknąć się z sytuacją, która wzbudzi nasze podejrzenie i należy reagować. Nie unikać tej reakcji, nie odwracać głowy, tylko być czujnym i reagować w przypadku zaistnienia jakichś podejrzeń z naszej strony.
Kiedy Polska, nomen omen z Ukrainą, organizowała finały piłkarskich mistrzostw Europy, to na chociażby dworcach, lotniskach pojawiły się takie komunikaty. Jeśli widzisz pozostawiony pakunek, ładunek, torbę, która nie ma właściciela, natychmiast zgłoś to. Tak, i te zachowane zostały te komunikaty. O takie rzeczy chodzi, tak?
No, generalnie być trzeba czujny, bo w każdej chwili, nawet przechodząc przez tory, można sprawdzić, czy coś nie zostało zostawione, czy podłączone.
Zapytam o jeszcze jedną ostatnią już rzecz, mianowicie pułkownik Marek Pietrzak, rzecznik Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, wspomniał, że żołnierzy będzie można spotkać również na jarmarkach bożonarodzeniowych.
Tam, gdzie jest skupisko ludzi, tam istnieje duże podejrzenie aktów dywersji czy sabotażu, więc jak najbardziej forma taka raz, że wzbudzenia poczucia bezpieczeństwa, widząc Wojsko Polskie, widząc żołnierzy, obywatel może inaczej zareagować. I każda forma wsparcia policji przy takich imprezach, takich wydarzeniach jest najbardziej pożądana.
I nie bójmy się, jeśli widzimy coś podejrzanego, widzimy żołnierzy, patrol wojskowy albo wspierany przez wojskowych, należy śmiało podejść i poinformować o takim zdarzeniu.
Tak, jakby coś było podejrzanego, jak najbardziej należy poinformować. No, brak reakcji to jest przyzwolenie na pewne działania.
Czujni więc bądźmy. Kapitan Łukasz Kozłowski, oficer prasowy 15. Lubuskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.